Uczeń miał 8 godzin tygodniowej informatyki. To była rewelacja na tamte czasy. Pierwsi mieliśmy internet. Pierwsi mieliśmy internet w Kielcach połączoną siecią Nowel. To jeszcze tak ciekawostkę, ja byłem, nieraz to powtarzam, ówczesnych władz i ja mówię, że chcę założyć internet, a tamten wiceprezydent mówi, rozwaliłeś internat, chcesz budować internat? Ja tego humoru.
W szkole mamy bardzo miłą atmosferę. Mamy do dyspozycji wiele zajęć takich sportowych, pozalekcyjnych i ogólnie szkoła godna polecenia.
Specjalnie, tak, ja przyjechałam z Hiszpanii, proszę pana, specjalnie zamówiłam sobie bilet wcześniej. Dziecko tu było moje na wakacjach u babci. Chciałam, żeby po prostu też zobaczyła Polskę. Przyjechałam tutaj na zjazd.
Do hymnu państwowego. Do hymnu szkoły.